Cześć, przed Wami Cały jestem twój, pani Weroniki Tomali. Książeczka miała swoją premierę dwudziestego dziewiątego marca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, czyli całkiem niedawno. Jest od wydawnictwa Zysk i S-ka. I słuchajcie, zacznijmy tu od cytatu. Nie wiem nic poza tym, że życie bywa splotem nieprzewidywalnych przypadków, siecią utkaną z emocji, które wytyczają nam nowe ścieżki, ryzykiem, które warto podjąć, zakładając, że mimo wszystko można zaliczyć gorzką porażkę. Ha, słuchajcie, to niezwykle przejmująca książka, która naprawdę oplotła mnie wręcz swoją historią od samego początku. Wiecie, wszystko tutaj rozpoczyna mm, opowieść takiej dziewczynki, która nie potrafi zrozumieć, że jest inna od reszty dzieci. Nieważne co założy, jak się uczesze i jaka by nie była miła, jej rówieśnicy niestety wciąż mają ją za dziwadło. I to bardzo mocno ją boli. W kolejnej części będziemy znali historię z ust dorosłej kobiety, która z pewnych względów, no, była zmuszona wyprowadzić się z rodzinnego miejsca. Cudem zdobywa pracę przy koniach, która niesie za sobą uciechy, niepowodzenia, porażki i może nawet takie trochę zgubne szczęście. Wiecie, życie wcale jej nie oszczędza, gdyż co jakiś czas, no jak to w życiu bywa, przydarzają jej się niezbyt pozytywne rzeczy. Dodatkowo postacie wokół niej okażą się naprawdę gburowaci i bardzo wrogo do niej nastawieni. Oczywiście będą oceniać ją na podstawie wyglądu, a do środka po co miałby ktoś zaglądać? Wiecie, ona nawet sama się nie spodziewa, że gdzieś tam w głębi, jakże naprawdę wrażliwego serca, zacznie tlić się zakazane uczucie. Następnie do akcji wkroczy męski Dorian, który również będzie opowiadał nam historię ze swojej perspektywy. Te sceny zaczną się tak trochę wzajemnie uzupełniać, przeplatać, tworząc cudowne chwile bliskości odczuwalne naprawdę nawet w nas bardzo głęboko. Później w sumie mogłoby być coraz lepiej, ale oczywiście no nie. Jak jest książka, to musi się coś dziać. Zdarzy się coś, co będzie bardzo smutne. Zresztą sami przeczytacie i dajcie się w ogóle tutaj porwać takiemu wspaniałemu stylu pisarskiemu, który no, opisom miłości do koni i tej drugiej miłości, która jest utkana już prawie z samych drzazg, będzie tu coś oznaczała. Książka jest bardzo przejrzysta, jak możecie widzieć. Ma większy druczek, krótkie rozdziały i jakby to dodać? Powiedziałabym, że nawet bohaterów, którzy, których emocje, którzy oni sami w sobie jakby przechodzą na czytającego. Bo tak, postacie z góry są albo pozytywne, albo negatywne. No i żeby ktoś już się tutaj zmienił, to trzeba naprawdę zacząć wielką górą, albo nie wiem, koniec świata musiałby nastąpić. Przy książce można się rozkleić, gdyż emocje naprawdę bohaterów no, no przechodzą po prostu na nas.
I co mogę jeszcze dodać? Niektórym sama podłożyłabym tutaj nogę, gdybym tylko ich spotkała. Bo normalnie byli tak wredni, tak opieszali, utrudniali wszystko, co tylko można było i knuli, nawet przeciwko tym, których nie znali. Także to było tutaj straszne. Ale bywali też tacy, z którymi bardzo chętnie bym się zaprzyjaźniła, z którymi bym chciała utrzymać jakiś dłuższy kontakt i mam nadzieję, że kiedyś może w jakiejś innej książce również się pojawią. Takie naprawdę taka perełka, takie motylki, które ktoś chce podziwiać i chce w ich właśnie towarzystwie przebywać. Ogólnie mogę powiedzieć, że powieść mi uwiodła i bardzo ją Wam polecam, aczkolwiek no, jest może bardziej skierowana do tych bardziej wrażliwych osób, gdyż no, jest troszkę delikatna, porusza delikatne tematy. Mamy tutaj takie istotki, które naprawdę no, jakby miały się zaraz skruszyć, ale i takich, których nic nie przebije. O, z tymi to naprawdę, jak się tylko pojawiali w książce, to po prostu już miałam ich dosyć. Ja już czułam, kiedy oni mieli się po prostu tutaj zjawić. <laughs> Tak to było wszystko opisane, że już, już zaraz atmosfera się zmieniała, już opisy były inne i wiedziałam, że ona tam po prostu wejdzie. Albo on. No. A co, które było z nim gorsze, to nie wiadomo. Oczywiście nie chodzi tutaj akurat o tych głównych bohaterów. Niemniej jednak książka jest naprawdę bardzo jakaś taka przeżyciowa. Ja ją bardzo osobiście odebrałam. Bardzo mocno ją przeżywałam. Bardzo mi się podobała. Naprawdę, bardzo, bardzo, bardzo. Dlatego bardzo mocno Wam ją polecam. Ja mówię, nie ma tutaj jakichś tam wielkich takich dramatów, aczkolwiek niektóre są, bo jeżeli będzie tu ktoś, kto bardzo mocno kocha zwierzęta, być może konie, no to może być mu troszeczkę smutno, może być mu trochę przykro, bo nie zawsze będzie wszystko tak, jakby myślał, że może się tutaj pokazać, bo historia jakby zaczęła się kierunkować niby w dobrym przypadku, że wszystko niby pójdzie dobrze, a później jednak tak się nie dzieje. Później znowu mamy taki nagły zwrot, ale niemniej jednak, wybaczcie, ruszam tym telefonem jak szalona, ale po prostu jak opowiadam o tej książce, to aż się przeżywam. Dla mnie była naprawdę mega i, i jeżeli ktoś lubi takie wrażliwe historie, to z pewnością ta książeczka Wam się bardzo spodoba. A w takim razie żegnam się z Wami takim w takim, <laughs> nawet już nie wiem, co mówię. Po prostu cały czas mam tą historię w głowie, cały czas widzę tego magnata, tego całego konia, który no, no niekoniecznie miał taki los, jaki by chciał, żeby miał. I historię w tle, która jest naprawdę piękna i warta przeczytania. Żegnam się z Wami, kochani. Pa, pa!